Witam wszystkich, z tej strony MacMichael. Dziś w kolejnym odcinku z serii Teoria Gier przyjrzymy się Fultonom z gry Metal Gear Solid. Zapraszam. Metal Gear Solid obfituje w uzbrojenie odpowiednie dla tajnych służb. Fulton i pokrewne urządzenia nie stanowią wyjątku. System Fulton, w grze używany od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku przez U S Air Force i U S Navy, stworzony przez Roberta Edisona Fultona, od którego wziął swoją nazwę. W grze występują dwa rodzaje Fultona, zwykły i wormhole. Zacznijmy od tego pierwszego, bo drugi zostawiam sobie na deser. A więc, przyjrzymy się, jak to wygląda w samej grze. Do jakiegoś przedmiotu, osoby czy nawet zwierzęcia przyczepiamy coś, co posyła daną rzecz w przestrzeń. To infinity and beyond. Wyskakuje jakiś balon, który na początku podnosi pechowego astronautę na wysokość około trzech metrów, a potem leci wysoko do góry. Loty balonami, może nie aż w tak hardkorowej wersji, były znane już od dawien dawna, od ponad trzystu lat. Jednak to, co widać w grze, jest dziwnie niestabilne. Chodzi mi o tamto unoszenie się o kilka metrów, a potem wystrzelenie jak z procy i tak dalej. Wiadomo, że w tym balonie musi znajdować się jakiś gaz. Bardzo lekki gaz. Najlżejszy gaz. Tak, tak, już wszyscy dobrze wiemy, o co chodzi. Wodór. Jednak możemy sprawić, żeby był jeszcze lżejszy. Tak jak w balonach na gorące powietrze, wodór w balonie z M G S-a można również podgrzać. Oczywiście nie palnikiem na propan-butan, bo... Co więcej, gdy ogrzejemy go do temperatury ponad sześciuset stopni Celsjusza, będą dziać się dziwne rzeczy. Otóż wodór w normalnych warunkach jest bardzo reaktywny i stara się zawsze znaleźć parę, by stworzyć wodór cząsteczkowy oznaczany symbolem H dwa. Podobnie mają inne gazy, tlen, azot, chlor i tak dalej. Tylko gazy z ostatniej, osiemnastej kolumny w układzie okresowym pierwiastków nie tworzą cząsteczek dwuatomowych. Jednak takie podgrzanie zbytnio by nie działało. W temperaturze niewiele niższej, bo pięciuset osiemdziesięciu pięciu stopni, następuje samozapłon wodoru. A nie chcemy, żeby to się przytrafiło naszym kosmonautom ochotnikom. No nic, pozostaje nam podgrzanie do granic możliwości, czyli do temperatury nieco niższej niż tamte pięćset osiemdziesiąt pięć stopni. Ścianki takiego balona powinny być bardzo dobrym izolatorem. Chętnie bym dał tam próżnię, gdyby nie to, że ścianki są elastyczne i by do siebie po prostu przylegały. Może argon? Im mniej cząsteczek, tym lepiej. Ciało może unosić się nad ziemią przez kilka sekund, żeby wodór zdążył się nagrzać. Gwałtownie, ale bez zapłonu, wiadomo dlaczego. A potem towar zgarnia samolot i gotowe. O wiele bardziej skomplikowanie i abstrakcyjnie wygląda sprawa z wormhole, czyli tunelem czasoprzestrzennym.
Prawda, można powiedzieć, <laughs> to tunel czasoprzestrzenny, dziękuję za uwagę. Ale ich natura jest o wiele bardziej skomplikowana. Tworzenie tuneli czasoprzestrzennych na takim mikroskopijnym wręcz obszarze, jakim jest planeta Ziemia, jest trochę nie na miejscu. One mogą również łączyć obszary z różnego czasu, czasoprzestrzenne. Trudno mi uwierzyć, że ludzkość jest tak zaawansowana technologicznie w realiach Metal Gear Solid. Co ciekawe, kształt tego tunelu jest dosyć osobliwy. Jakaś dziwna galaktyka. Jak dla mnie tunel czasoprzestrzenny został najlepiej ukazany w filmie Interstellar, swoją drogą moim ulubionym. Ma tam kształt kuli. Dlaczego akurat ten? Mamy tutaj na przykład ten rysunek. Jest błędny, ale ma zamiar ukazać jedynie istotę tych tuneli. Otóż tutaj czasoprzestrzeń ukazana jest jako płaszczyzna dwuwymiarowa. Tunel zaś jest przestrzenny. Możemy ukazać jego wysokość, szerokość i głębokość. Jest błędny dlatego, że nasz wszechświat nie jest dwuwymiarowy. Obie figury podnieśmy o jeden wymiar, a otrzymamy już prawidłowy tunel. Wyobrażenie czwartego wymiaru jest dla nas niepojęte, dlatego uproszczono wszechświat do dwóch wymiarów. Moje rozwiązanie jest o wiele prostsze. Teleportacja. kontrol C, kontrol V wszystkich cząsteczek. W środku tej dziwnej galaktyki znajduje się teleport, który przenosi je prosto do magazynu C I A, z samolotu, cargo czy gdzie tam sobie tajne służby zapragną. Może być przyciągany przez nawet cienkie linki, ale to już sprawa dosyć kosmetyczna. Co więcej, widać dziwną dematerializację przedmiotów i postaci po zetknięciu się z wormhole, co jeszcze bardziej utwierdza mnie w mojej teorii. Dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, zapraszam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia!